Królowo Najświętszego Różańca i Matko nasz wszystkich, przychodzimy do Ciebie po pomoc w naszych smutkach, próbach i potrzebach. Grzech zostawia nas słabymi i bezradnymi, ale łaska Boża uzdrawia i wzmacnia nas. Prosimy Cię o łaskę, by kochać Jezusa, jak Ty Go kochałaś, by wierzyć, jak Ty wierzyłaś, by mieć nadzieję taką, jaką Ty miałaś. Prosimy, byśmy mogli dzielić Twoją czystość umysłu, duszy i serca. Daj nam prawdziwy żal za grzechy i spraw, byśmy kochali ludzi tak jak Ty i Jezus kochacie ich. Uzyskaj dla nas dary Ducha Świętego, żebyśmy byli rozsądni jak Ty, byśmy rozumieli jak Ty, wiedzieli jak Ty, żebyśmy byli rozważni, cierpliwi, odważni i żebyśmy pragnęli sprawiedliwości dla wszystkich z nieokiełznanym pragnieniem Najświętszego Serca Jezusowego. Otwórz nasz umysł, byśmy mogli zrozumieć naukę płynącą z Ewangelii zawartej w Różańcu. Módlmy się specjalnie za członków Bractwa Różańcowego, których kochamy. Pomóż im, gdziekolwiek są, prowadź ich i czuwaj nad nimi. Daj im siłę podczas prób i cierpień. Jesteśmy połączeni przez więzy wielkiej miłości do Ciebie i do siebie nawzajem. Spraw, byśmy byli wierni Twojemu Synowi i Różańcowi aż do śmierci. Wstawiaj się za duszami w czyśćcu, szczególnie za członkami Bractwa Różańcowego, którzy umarli. Niech odpoczywają w pokoju. W końcu prosimy o łaskę wytrwałości dla siebie i dla tych, których kochamy, tak byśmy wszyscy byli zjednoczeni w niebie, na zawsze. Święty Dominiku, Ty, który otrzymałeś tyle łask i siły z różańca, módl się za nami. Amen.